Królowa pszczół zaprasza na głosóweczkę. Uwaga, pszczółki, lecimy.
To, co Elka teraz jest zamknięta. Minimum na 24, może na 4-8, a prawdopodobnie na 10 dni. Nie będę więcej informacji zdradzał, nie dzisiaj na pewno, bo nie jest czas i miejsce na to, ale chodzi głównie o to, że mnie też pomawiało od pedofilii. Mnie, Spysińskiego, Marka, kurwa. No akurat ja w Trójmieście, no mnie w Trójmieście znają, szanują.
Tak.
Ja się nie muszę obawiać żadnych, kurwa, nie wiem, represji z tego tytułu, tak? Ale kurwa, Marek, normalnie uważam, że jak Marek będzie tak się bujał gdzieś tam i ktoś go rozpozna, a słyszał to, co Elka gadała, to go normalnie wpierdolą Markowi, skopią, oplują, bo już nieraz dochodziło do samosądów. Nieraz już dochodziło do samosądów, bo ktoś kogoś pomówił, ten gwałciciel, ten pedofil, ten złodziej i później dochodziło właśnie do samosądów. Dlatego jutrzejszy live jest po to, żeby wyjaśnić tą kwestię, bo ja też mam dużo informacji o Elce, których wy nie wiecie, których wy nie macie, których nawet sam Marek pewnie nie wie. Bo ja jestem w kontakcie naprawdę z ludźmi, którzy od Ceglarskiej mieszkają 100 metrów. 100 metrów od Elki, którzy mieszkają. Jestem w kontakcie z ludźmi, którzy zgłaszają Elkę, którzy wzywają tą policję. Więc mam te informacje z różnych źródeł. I po prostu jutrzejszy live jest po to, żeby... Bo można sobie kręcić bekę, można się śmiać z Elki, z Marka, ze mnie. Jest kurwa śmiesznie. Ale jeżeli Marek nie jest pedofilem, a został oskarżony, a doskonale wiecie, jak w tym kraju, nie tylko w tym, ale szczególnie jak w tym kraju traktuje się osoby z takimi zarzutami. Że chłop pójdzie kurwa do Biedronki, ktoś go kurwa rozpozna i będzie połamany. I do tego doprowadziła Elka w swojej mitomańskiej, pijackiej narracji. Marek ma swoje za uszami na pewno. Tak jak ja zresztą. Tak jak każdy prawie, który się udziela w tym uniwersum, bo kurwa najbardziej mnie bawią ludzie, którzy siedzą na przykład o 1:00 w nocy, stare baby, i mówią do Elki: o, Elka, zajmij się dzieckiem. Sama się kurwa zajmij dzieckiem. Jest 1:00 w nocy, kurwa, środek tygodnia. Do roboty zapierdalaj rano albo się dzieckiem zajmij. Ale o co chodzi? Chodzi o to, żeby wyjaśnić jutro raz i na zawsze kwestię tego, bo Marek, okej, jest trochę odklejony, jest trochę pierdolnięty, Ale to kurwa jest inny kaliber zarzutów niż to, co wczoraj powiedziała Elka. I trzeba raz na zawsze wyjaśnić i rozjaśnić temat tego, czy Marek jest pedofilem, czy nie jest pedofilem. Bo nie może być tak, że jakaś kurwa pijaczka powiedziała przy 1000 osobach, że jest i teraz chłop nie wyjdzie kurwa z domu, bo go będą napierdalać wszędzie. Co ty o tym, Marku, myślisz w ogóle?
Właśnie twój tok rozumowania bardzo mi się podoba, także w fajny sposób opowiadasz teraz o tym. I zgadzam się z tym w każdym szczególe, jak ty to widzisz. No i należałoby to właśnie jak najszybciej to wyprostować, mówić to teraz jak najszybciej, jak najszerzej, to wszędzie, żeby to jakoś mnie uratowało od konsekwencji tej głupoty, tej głupiej alkoholiczki. No.
No tak, no bo kurwa, umówmy się, można, słuchajcie, mnie pomawiali tak, fake donaty, morderca, coś tam, dobra, miałem wyroki skazane, ale kurwa, w tym kraju, jak ktoś ma łatkę pedofila, to on straci pracę, straci rodzinę, straci wszystko, jakby i dobrze, bo umówmy się, jeżeli ktoś jest pedofilem, to ja popieram całym sercem to, żeby go kurwę dojeżdżać do spodu, pluć, zaszczuć, bić, poniżać każdego gwałciciela i pedofila do spodu z taką kurwą. Ale na ten moment nie ma żadnych dowodów na to, że Marek to robił. Oprócz tego, że Elka na złość, najebana, gadała takie rzeczy. Za co de facto została zatrzymana wczoraj w nocy. Więc zanim wydacie wyrok skazujący na Marku, to poczekajcie do jutrzejszego live'a. Znacie mnie. Jakby szanuję pralkę, pijalnię Belweder, bardzo fajne podium. Moje rozmowy są bardziej konkretne i tak dalej. Ja Marka wypytam, ale naprawdę musimy mieć jakiś umiar, kurwa, bo pedofila z człowieka jest zrobić łatwo. Ale później to odkręcić, kurwa, to już nie jest taka prosta sprawa, nie? Ja tutaj nie bronię Marka. Ja uważam, że Marek dużo, kurwa, naodpierdalał w tym uniwersum, nie? Ale zanim powiem, że jest pedofilem, to ja chcę mieć dowody na to. Bo taką łatkę jest bardzo trudno zerwać.
I bardzo łatwo możemy, kurwa, zniszczyć człowieka, do końca życia mu spierdolić wszystko. Bo to wszystko jest w internecie, ludzie to nagrywają. Ta głosówka Elki wczorajsza to już ma ileś tam, kurwa, wyświetleń. Że jest Marek Łangowski z Pomorza, co molestował moją córkę. I większość przesłucha tylko to. Nie będzie patrzyło, kto to jest Ela Gawin. Nie będzie patrzyło, czy Ela Gawin była pijana, zaburzona.
Tak, pewnie, pewnie.
Nie, po prostu było, że Marek Łangowski z Pomorza, z takiej miejscowości i z takiej, molestuje, kurwa, dzieci. I to dotrze do szerokiej masy. To ludzie będą pamiętali. Dlatego ja mówię, zanim wydacie wyrok na Marka, poczekajcie do jutrzejszego lajta po prostu. Bo to, że Marek, kurwa, nie wiem, jest pijakiem, że śmierdzi, że pierdoli, że masz losujące słowa, że wykorzystuje Elki, chuj tam. Niech sobie robi, co chce. Bo Elka zasłużyła na każde gówno, które w życiu ją spotyka.
Tak, pewnie, że zgadzam się z tym w 100%.
Bo jest, kurwa, bo jest bezczelną, zakłaną kurwą.
Niech cierpi.
Tutaj chodzi teraz, tak, tutaj teraz chodzi o niewinną istotę, nieletnią i to trzeba doprowadzić do końca.
Chociaż raz.
Nie może być tak, że w przestrzeń publiczną jest rzucane takie oskarżenie i nagle, kurwa, i co? I nic się, kurwa, nie dzieje, nikt się nie tłumaczy, nic nie jest wyjaśniane. Dlatego Marek przychodzi jutro do mnie na lajta.
Tak, bo ty potrafisz mi jedynie poprowadzić to w taki sposób, bo ja samemu bym nie potrafił teraz się powstać z kolan przez to, co się wydarzyło. Bo nie umiem naprawdę, ale dzięki, że pomożesz mi.
No bo słuchaj, ja cię nie muszę lubić, ja cię nawet mogę nie lubić, ale wiem, co znaczy, kurwa, łatka pedofila w tym kraju. Znaczy wiem, nie z doświadczenia, bo nigdy nie miałem, ale no kurwa, jestem w miarę ogarnięty, więc wiem, że jeżeli taka łatka zostanie tobie przyklejona, to ty się jej, kurwa, nie pozbędziesz po prostu. Po prostu ty się tej łatki nie pozbędziesz. Nikt cię nie będzie chciał nigdzie zatrudnić. Nikt tobie ręki, kurwa, więcej nie poda. Będziesz jebany i w życiu, i w internecie. Dlatego jutro porozmawiamy sobie o tym i będziesz miał po prostu platformę do tego przed tysiącami osób, żeby to po prostu wyjaśnić, już bez alkoholu, bez tam chlania, kurwa, rękoczynów, bo to jest zbyt poważna sprawa, żeby sobie z tego robić jajca, moim zdaniem.
Bardzo fajnie będzie.
Dlatego czekajcie, to ludzie podnoszą rękę, ja nie wiem, chcesz kogoś wpuszczać, czy nie?
Ja? Nie, wcale nie.
Nie, idziemy spać.
20 minut miało być 20 minut.
Tak. Słuchajcie, widzowie, nikogo dzisiaj nie wpuszczamy. Marek się musi wyspać, bo też pracuje. Jutro ma przyjechać do mnie, to też jest podróż, kurwa. Dzisiaj żadnych już pytań nie będzie. O ile Marek będzie słowny i będzie chciał tą szansę wykorzystać, którą mu daję, to się u mnie pojawi jutro. I tego live'a wam zapowiemy jutro. Na ten moment kończymy to. I jeszcze raz uczulam. Nie róbcie z chłopa pedofila, póki się do końca nie wytłumaczył ze wszystkiego. Oraz bierzcie pod uwagę to, że łatkę pedofila zarzuciła mu kobieta, która twierdzi, że jest młoda, piękna, inteligentna i że cały kraj lewicowy się na nią uwziął, kurwa. Więc bierzcie to wszystko pod uwagę. Marek, ze mną kontakt masz. Widzimy się, mam nadzieję, jutro. Postaramy się to odkręcić wszystko. Wam, fanowie, widzowie, dziękuję za dzisiaj. Niech się Marek wyśpi. Ja też się muszę wyspać na jutro, bo to jest, kurwa, ciężki temat. No i co? Jeżeli Marek, kurwa, naprawdę chce odkupić swoje winy i się wytłumaczyć, to widzimy się jutro o 22 na live'ie. Ja i Marek omówimy postać, kurwa, Elki, jej chujowych zagrań i oskarżeń.
Tak, omówimy. Pewnie, że tak. Ja nie będę bez żadnych ogródek. Pojadę po całości nawet po niej. Dobra, niech tak będzie.
Dobra, no to Marku, my jesteśmy w kontakcie prywatnym. Wam, fanowie, dziękujemy i do jutra.
Jasne.
Na razie.
No, na razie też. Dobranoc.